Siemaneczko, witam się z Państwem serdecznie. Co będzie dziś? Dziś będzie kuriozalna rzecz i szybka, ale może niektórym się przyda, bo może niektóre osoby nie wiedzą, jak się dobrać do takich rzeczy, więc stwierdziłem, że nagram to i pokażę, jak się dobrać i wymienić żarówki wnętrza. Kupiłem taki zestaw na Ali. Te, co aktualnie mam, też kupiłem trzy lata temu na Ali. Stwierdziłem, że nie będę przepłacał za jakieś oryginalne i inne szmery bajery. Kupię znowu na Ali. Te wytrzymały trzy lata i dalej tu świecą. Tutaj tylko nie świecą. I nie świeci mi, yy, i nie świeci mi, tu też świeci. I nie świeci mi tablica rejestracyjna po trzech latach, więc uważam, że czterdzieści złotych za komplet żarówek do całego wnętrza. Jeżeli mają trzy lata chodzić, to bez sensu kupować jakieś drogie żarówki. Dobra, bierzemy się po kolei. Co tu mamy do zmiany? Przód zostawiam, no bo przód działa, a daszki zostawiam, bo w daszkach działa, chociaż tutaj mi ta świrowała coś niedawno temu. No, coś tu mygocze, ale ja tu rzadko zaglądam, także zostawiam ją. W razie co tutaj, jakby ktoś zmieniał, to tutaj na dole jest taki, yy, jest takie wyżłobienie, trzeba podważyć, ten plastik wychodzi i wyciągamy żarówkę, więc tu nie grzebiemy. Górę zostawiamy tak samo. Interesuje nas też dzisiaj tak, interesują nas boki drzwi. Ja tu miałem y, wcześniej takie projektory, później je wywaliłem, bo one tam słabo działały i założę normalnie z powrotem żarówkę tak jak było. Nie będę kupował żadnych projektorów. Nie, nie chcę ładować tu żadnych projektorów znowu czy czegoś. Mamy pudełeczko. W pudełeczku mamy wszystkie żaróweczki do całego wnętrza. Mamy do tyłu, tu mamy do tablicy rejestracyjnej, do e, daszków. No jest cały komplet. Dobra. Trochę ciasno mam, ale jak się dobrać do tej lampeczki, jakby ktoś nie wiedział, łapiemy tu spod spodu. Najlepiej ona jest tak wysuwana w tą stronę. I coś takiego, o, i nam wychodzi, tu są takie raz, dwa, trzy, cztery takie wsówki i mamy dostęp, by wsadzić żaróweczkę. A my szukamy żaróweczki do, do drzwi. Do drzwi, proszę pana, czekajcie, tu jakoś złapię was. O.
Do drzwi. Teraz mamy to, to nie, to bagażnik, to nie, to nie, jest. Door, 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 door light. No i wciągamy taką żaróweczkę. I tu raczej filozofii nie ma. Wsuwamy ją i powinno działać. Tylko ja muszę tu zanurkować. O! I świeci. Od razu. Cyk. Dobra. To zakładamy z powrotem w ten sposób. Tak. Wsuwamy na te wsuweczki. Tak jak tu powinno być. Cyk, cyk. I proszę bardzo. Świeci wreszcie. Z drugą stroną postępujemy tak samo, więc z drugiej strony nie będę już pokazywał. Zmienię sobie. Teraz idziemy do tyłu na tylnią kanapę i wymienimy na tylnej kanapie z tyłu. Na tylnej kanapie z tyłu te żaróweczki. Także transportujemy się na tył i widzimy się za chwilę. Dobrze, dobrze, jesteśmy z tyłu. Tu mamy to nie. Do tyłu, rear. Rear. I jak się do tego dobrać? Pan Chińczyk dał mi takie badziewko. Myślę, że się przyda. I co? Wciskamy tu z boczku plasticzek i podważamy. Delikatnie, z wyczuciem, żeby nie popękało. O! I cyk. I wyszło. No, wyłaź. Dobra. I mamy tutaj. Ma też takie zaczepy. Tu i tu. I tu mamy żaróweczkę. Wyciągamy. Teraz chyba kupiłem jakieś inne. To była taka. Będzie to, to podobna? No, podobna. Prawie można powiedzieć, że, że podobna. Cyk, cyk, cyk. No, trochę inna jednak. To stara jest taka, a nowa jest taka. No, zobaczymy, jak długo to potrzyma. Czy będą dłużej, czy nie. No i co? I wsuwamy na miejsce panią. O, czemu nie chcę tak wejść? Dobra, nie, ta ręka może spróbuj drugą.
Cyk. Tu weszło. Tu weszło. Dobra. I proszę bardzo, światłość nastała. Cyk. Dobra. I analogicznie wyciągaliśmy to. Tak, tak. I wciskamy, proszę bardzo, z powrotem. Działa? Działa lampeczka, już działa. Dobra, z drugą. Drugą, drugą, gdzie mamy to plastikowe coś, tu mamy. Druga strona. No. Bardziej się opiera. Nie opieraj się. Wyciągamy. Jest. Wyciągamy żarówkę. I, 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 i. To są stare. Tu jest... Nie. Gdzie żeś walnął tamte? Dziadzie. Gdzie ją masz? Tu? W pudełku? Tak, a tu jest, dobra. Sama wypadła, całe szczęście. Dobrze, dobrze. I ładujemy z powrotem. O, nie uciekaj. I tak cię tu wcisnę. Okej, działa? Działa. Proszę bardzo. Zakładamy plasticzek z powrotem. Cyk, cyk, działa, działa. I mamy z głowy. Czyli przód mamy, tył mamy zmieniony, drzwi. Tablica rejestracyjna nieszczęsna. Tam można napotkać problemy, bo tam jest dosyć ciężko się to wyciąga, no ale dobra, idziemy do tyłu, do tablicy, bo tam mi popadały i też zmieniamy. Dobra, do tylnej tablicy rejestracyjnej będzie nam potrzebna żarówka i śrubokręt poręczny. <laughs> Nie, płaski, płaski. I jak to robimy? Bo tu jest zawsze problem. Światełko świeci. Może przysłonię. Tu są dwa takie tutaj i z drugiej strony są dwa takie zatrzaski wejścia, żeby można było włożyć śrubokręt. Wkładamy w to śrubokręt W lewą i w prawą stronę delikatnie ciągniemy śrubokręt. Powinno pójść. To ciężko siedzi i z tym zawsze są problemy. Ja już pamiętam, raz to wyciągałem, to myślałem, że mi szlak trafi. O, puściła jedna strona i tu z lewej, w, e, z prawej wkładamy i śrubokręt ciągniemy w lewą stronę. O, i wyskakuje. I tym sposobem mamy się dobraliśmy do żaróweczki. Tu są takie, takie badziewka, które to trzymają. Ciężko zawsze jest to wyjąć za pierwszym razem. Jak to wymieniałem, to myślałem, że mi szlak trafi, ale teraz już doszedłem do wprawy. I wyciągamy żaróweczkę naszą niesprawną. Ona jest też wsuwana. One też dosyć ciasno siedzą. Mamy. Mamy. Była taka. Ona dawała mocno, pamiętam, kuźwa. Dawała. Dawała, dawała. A tu chyba będzie lepsza. Lepsze, lepsiejsza. O. Była taka. A będzie taka. Najgorsze jest to, że trzeba wsunąć i zapalić światła i sprawdzić, czy to świeci. Ale kurde, kluczyków nie mam. Dobra. Kluczyki. Otworzymy samochód, powinni się zaświecić światła. O, dobra. Działa. I co? W odwrotnej kolejności bierzemy ten plasticzek. Tak to było. Kurde, świeci wam pewnie słońce i chuja widać. I trzeba ją tu osadzić. Paluszki trzeba mieć sprawne niestety, żeby to tu się spasowało. I wciskamy. I świeci. O, zgasło. Kluczyki jeszcze raz. Dla pewności. Działa. Dobra. I analogicznie druga. Druga w ten sam sposób. Tak samo druga. A zaraz pogadamy o tej nieszczęsnej. O, a tu mam babola od farby. Kiedyś mi się, kiedyś, no w te lato mi się yy, w pędzel jakiś miałem, czy coś zawinięte w tym i I mi ten, muszę to doczyścić, ale całe szczęście, że to nie jest żadna olejna czy coś, tylko taka domowa farba i to fajnie schodzi, muszę to... Dobra, o tej żarówce sobie zaraz pogadamy. Ja wymienię tą sobie jeszcze tamte zaraz. I usiądziemy i pogadamy o tej żarówce nieszczęsnej klapy bagażnika. Także widzimy się za moment. Dobra, dlaczego ja tej żarówki nie wymieniam? Ja mam tą żarówkę, dostałem, ale tej żarówki nawet nie mam. Mam ją nawet wyciągniętą. Ona mi jest niepotrzebna. Nie, wyciągnięta? Tak, wyciągniętą ją mam. Z tą żarówką są takie problemy, że trzeba uważać przy jej wymianie, bo może się pojawić problem taki, że jak będziecie wkładać tam żarówkę przy podpiętym akumulatorze, może się zrobić mikrozwarcie i może uwalić moduł R B C M, który jest tu w lewym boczku. Zdarzały się takie przypadki, są one odnotowane, w, nawet można znaleźć na facebookowych grupach, że właśnie ktoś wymieniał tą żaróweczkę i, e, i po prostu uwalało mu moduł, nie? A moduł, no to możecie się domyślać, ile kosztuje i później zabawa z tym wszystkim. Także jeżeli ktoś chce wymienić tą żarówkę musowo tutaj, nawet sama Mazda zaleca to w instrukcji, żeby najpierw odłączyć akumulator i wtedy tą żarówkę wymienić. Więc jeżeli ktoś bardzo chce tą żarówkę na LEDową wymienić, to polecam odłączyć najpierw akumulator, dopiero wymienić żarówkę i następnie znowu podłączyć akumulator. Nie wymieniać jej przy podłączonym prądzie, bo można sobie narobić rabanu. Oczywiście to nie jest na sto procent, że uwalicie moduł i, i że będziecie musieli wymieniać, ale zdarzały się takie przypadki, jest to odnotowane i, i ta żarówka jest newralgiczna, także polecam odpiąć aku i wtedy wymieniać. A dlaczego ja tej żarówki nie mam? Bo ja mam oświetlenie ambientowe, te kiedyś trzy czy cztery lata temu na forum Mazda sześć Polska gościu zajmował się takimi setami, robi, robił ładnie, taki w oplocie, ze wszystkim, no wszystko typowo pod Mazdę. I udało mi się kupić jeden z ostatnich sztuk, bo on zamykał tą, ten bajer, już tego nie robi. I był, e, udało mi się kupić właśnie cały z wnętrzem, dlatego to białe wnętrze, te, te białe podświetlenie pod fotelami to mam od niego, plus chciałem bagażnik i mam bagażnik tutaj.
Takie mam oświetlenie. Tutaj jest kabelek wychodzi, tu są trzy ledy i z drugiej strony jest tak samo. Przy tej pokry-, na tej pokrywce przyklejone jest na taśmę dwustronną, taką na rzep. I z, z jednej strony i z drugiej strony mam to samo. I dlatego mi ta lampka nie jest potrzebna, bo bagażnik ma w nocy oświetlony mega. Jak gdzieś znajdę zdjęcie w, w galerii mojej, to wam wrzucę zdjęcie za chwilę i zobaczycie sobie, jak to świeci, jak ja to trzy lata temu zamontowałem, jak to w ogóle świeci. No także myślę, że to na tyle będzie w tym filmie. Przepraszam was bardzo, że nie ma na razie tak grubo ostatnio filmów i w ogóle, no ale wiemy jak jest. No pogoda, ja na, na razie no garażem nie dysponuję, więc nie mam jak sobie grzebać, padać co chwilę. Na razie zbieram różne rzeczy, graty. To co udaje mi się robić, no to wam publikuję. I no będziemy, będziemy grzebać. Będziemy, będziemy, bo graty się szykują na zimę. Jakieś coś, żeby też pogrzebać i w domu, i żeby to później zamontować w samochodzie. Także ja was pozdrawiam cieplutko. To był taki film instruktażowy do wymiany żarówek. Może ktoś tam nie wie, jak wymienić, jak się do jakiejś tam żarówki dobrać, więc myślę, że dla potomnych się przyda. Ja dziękuję za uwagę, zasubuj kanał. Jeżeli tego nie robisz, zostaw łapę w górę, wejdź na wszystkie sociale. Pozdrawiam Was i do zobaczyska. Siemanko!